Gramy sobie dzisiaj miksikiem. Teraz. Cześć Agnieszka. Kolejne pytanko tutaj jakieś fajne.
Lozownik Ninja dopiero zaczynam. Co iść lubię ciężkie czołgi. Pytanie is siedem czy obi dwieście siedemdziesiąt siedem mam już obi dwieście pięćdziesiąt siedem. Ze schematów mam S Conquerora za free iść w tonik lozownik Ninja sprawdź siedem złotych.
Pojedziemy na wodę. Dziękuję. Odpowiem za chwilkę spokojnie. To będzie dobry magazynek, coś czuję. Oj. Kurde no. No nie wierzę. No jeden tylko. Tylko jeden strzał. Niemożliwe. No dwa. Dziewięć paczek rozdaję Agnieszkę. Dziewięć paczek. Po trzy za trzy widzów. Multi, nie wiesz kiedy dadzą dwulufowe czołgi do drzewka. W lutym mają wyjść. W lutym, proszę ja ciebie. Cześć, Lola. O, Esto na wodzie, dobra. Trzeba będzie go pokarać za taką decyzję. Oj, nie, nie. Nie darujemy tego tej esecie. My jej tego nie darujemy, co nie? Nie może mieć tak dobrze. Kurna. Z przestrzałem krucho. Cześć, Speeds on e, S P G. S to nie zdejmę. Dobrze, gra na wieżę.
Wredny dobry dziesięć złotych.
Dobry wieczór! Cześć, Arnemidas.
Ten jak pancer ze skinem, kurka. Skubany ma skina, ale trudno jest go przebić, jak takie kalafiory latają. Boj. Tragedia. Czy jutro będzie wiadomo, kto wygrał paczki? Tak, ale dzisiaj na live będzie szybciej wiadomo. Widzowie bez subów też mają szansę. Oczywiście. Oczywiście, że tak, no. Nie musisz mieć subskrypcji. Korzeń. No tego jak pancera chciałbym upolować, no ale no kurka. Cześć Szol, siemano. Wykryty jestem. No nie, no halo, jak to? Kurde, Progetto nawaliło. Schował się za...
Skoro siema, mam pytanie odnośnie załogi.
O...
Czy na każdym czołgu muszę mieć osobna zalogę wyszkolona, żeby mieć dobre perki i t, bo przy przenoszeniu są ujemne w rozwoju załogi. Pozdrawiam sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Tak. Na każdym czołgu praktycznie trzeba mieć dobrą załogę oddzielnie. Poza premkami, prawda? No nie dotyczy to premek, na premkach no nie trzeba. Ale się rozczarowałem teraz tym Progetto. Bo on się wycofał i oddał pozycję gościowi, co nie? Oddał pozycję. Duży błąd. Nie wolno oddać pozycji S T B, no. S T B sobie na luzie teraz gra i jest tragedia. Na H E-kach kolega, o kurde. Nie przebiłem S T B. Nie przebiłem S T, nie przebiłem S T B. A M X mnie w tej bitwie rozczarowuje, to jest mało powiedziane. W tej bitwie jestem naprawdę bardzo poirytowany skutecznością tego działa, bo jest słaba.
Paweł osiemset dwadzieścia dwa siema, ocenisz konto, w co iść, dziś słaby procent wygranych, dużo bitew piętnaście do zera. Dodasz do klanu, mam nadzieję, że brak mikro nie będzie problemem, pozdrawiam pięć złotych i trzynaście groszy.
W klanie pod randomki absolutnie nie jest to wymagane.
W ogóle przegrywamy. To jest dziwne też. Patrząc na to, jakich mają kiepskich graczy, jak to jest to, co pojechało na wodę, to ja nie wiem, jak my to możemy przegrywać. Naprawdę, no to znaczy, że no nasi wcale nie grają lepiej. No nie może tak być, nie może, no. Oni mają za dobre życie, no. Oni mają za dobrze w życiu. Najgorsze właśnie w A M X jest to, że jak dostaniesz taką mapę, jak ta.
P trzy R S siemanko Multi, oceniłbyś konto i powiedział, jakie premki dostępne za golda w grze opłaca się kupić, chodzi najbardziej o te, które dają radę w obecnym wocie, pozdrawiam, sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy.
No wiadomo, nie poleciłbym tobie beznadziejnej. Najbardziej polecę S T R V i Gwardzistę chyba. S T R V i Gwardzistę najbardziej. Te dwa.
Kropka jak grać dobrze włoskimi magazynkami pięć złotych i trzynaście groszy.
Kurde, dobre pytanie byłoby jeszcze którym konkretnie, bo to trochę, trochę zależy. Tu mnie mogą zdjąć, jak przyjadę dalej. Cześć, Kretka! O kurde, jak pancer. No to żem spotkał konkretnego przeciwnika. Mam pułapkę na niego teraz do zrobienia. Jak się wycofa, to go może uda się zdjąć. Chciałbym, żeby go tutaj nas sprowokował Light. Ładnie go prowokuje. Pa, co zrobi, pa, co zrobi. Jest bokiem, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! O, nie zdążę go zdjąć, ale dostał ładnie dwa razy. Ładnie dostał dwa razy. Pięknie dostał. Może jeszcze się wychyli. Jest nadzieja, jest nadzieja. Jeszcze troszeczkę. Troszeczkę tylko, ociupinkę. No dawaj, spróbuj, spróbuj, zrób to. Zrób to, zrób to, trochę, trochę, jeszcze trochę. Trochę. No. Wierzymy w ciebie, słuchaj. Cała Polska w ciebie wierzy. Zrób to. Zrób to dla nas. S T B jedzie na wodę. Kurna.
Dobrze byłoby przeładować, ale jak ten jak pancer wyjedzie. Nie! Jak to nie zarysowaliśmy? Kurka wodna! Nie rysuj, tylko strzel... Co? No, ja żądam rekompensatę. Ja tutaj już...
Kropka jak grać dobrze włoskimi magazynkami pięć złotych i trzynaście groszy.
Dobrze, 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 dobrze. Spokojnie. Będzie bitewka. Kurde! Ale masakra, no. O! Nie, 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 nie! Ze mną ten numer... Halo! Na plecach mi się pojawi S T B, bo Progetto uciekło. Ej, tu się zaraz S T B pojawi. Ej, ale lipa. Ej, niedobrze. Tu się pojawi S T B zaraz. Po Progetto uciekło. Kurde, dlaczego mnie zostawiłeś? Zostawił mnie. Lewandowski mierzy nie we mnie. Ale nie mierzy we mnie. Nie ma przestrzału na chińskiego T D K. Lewy, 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 nic. Nic mu nie zrobię. Mam pomysł, wiecie. Mam pomysł.
M cztery Fiozo cześć Multi, mam pytanie, czy dostanę się do P N F dziś? Wyjdę, tylko się pożegnam z starym klanem. sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Dobrze. Warto się pożegnać, żeby to nie było tak, że wychodzi z klanu w kiepskich, w kiepskiej atmosferze, co nie? Nie no, tra- tragedia. Boku wieży nie przebiłem, potem to już były takie strzały, no próby. Po garnku szukałem jakoś.
Gienek cześć Multi, ocenisz proszę konto i dodasz jakiegoś klanu pod randomki, mój nick to Gienek sto dwadzieścia dwa pięć złotych i trzynaście groszy.
Dobrze. Mierzy tutaj. Dobra, spróbujmy tego S T B zdjąć. Uwaga, czy tu jest? Nie ma go, bo nie ma żarówy. Dobra, zaryzykuję, uwaga. Próbujemy, jolo. Po S T B. Dalej tam kampi. Nie, no nic nie zrobię. Jak on, on tak... Z, on, nie no.
O, nasi go trafili. Ładnie. Chodź, czekaj. Mam pomysł jeden. Ale pięknie! Jak to nie weszło, chłopie? Nie załamuj mnie. No! Co jest z tym działem? Ja się popłaczę, przecież to... To jest ta snajper, kurde, no! Nie, no panie. Jak ja nie wytrzymię tego, to się nie zdziw. Proszę. Nie, kurna, nic, nic, nic po prostu. Chyba ja nie mam załogi, ja nie wiem. Ja nie, ja nie mam pojęcia, czemu to nic nie, nie wchodzi. Ja mam wrażenie, że ja mam załogę zbyt dwadzieścia procent. Dzień dobry, Super Saiyan. O, jest! Jeszcze raz? Kurde, jeszcze raz, próbuj! No ostatni! Proszę! Jest! No. Dobra, jest.
Wredny zagrasz artyleria siedemnaście złotych i dziesięć groszy.
Witam serdecznie, wredny. Oj, ale wiesz o tym, że wielu widzów mi tego nie wybaczy. Zdaję sobie z tego sprawę. To mógłbym chyba tylko zagrać taką artylerią, co jest jak Tedek. Może bym...
Porządku.
O kurna. O, to jest koniec. Dobra, przynajmniej jeszcze strzeliłem na koniec dwa razy w tego obiekta. cztery tysiące uszkodzeń, trzysta po asyście. No cztery tysiące to nie jest mało. To była bardzo kiepska bitwa, bo tak, kiepska mapa, kiepskie ustawienie rywali, bardzo defensywnie, bardzo defensywnie grali. Dużo kampienia, naprawdę trudno było w tej bitwie zrobić sporo, ale udało się. Co się udało, moi drodzy? Co się udało? Udało nam się co zrobić, to zrobić cztery tysiące, jestem zadowolony.